Punktu pierwszego uchwały w sprawie przyjęcia założeń do planu zaopatrzenia w ciepło, energię elektryczną i paliwa gazowe dla obszaru gminy miejskiej Lidzbark Warmiński na lata 2013-2028. Każdy z nas dostał taką ładną płytkę, ale widzę tutaj, że pani zrobi to bardziej fachowo, aniżeli my to w domu zrobiliśmy, także proszę uprzejmie.
Witam Państwa, nazywam się Ewelina Chojnacka, jestem analitykiem pionu konsultingu w firmie Wespro Consulting, która opracowała dla Państwa projekt założeń do planu zaopatrzenia w ciepło, energię elektryczną i paliwa gazowe na lata 2013-2028. Nasza firma nie zajmuje się tylko tymi dokumentami. Mamy ponad 10-letnie doświadczenie w współpracy głównie z samorządami w opracowaniu dokumentów strategicznych, takich jak strategia rozwoju gminy, w dokumentach środowiskowych, jak programy ochrony środowiska, programy usuwania azbestu i tym podobne. Pomagamy również gminom w pozyskiwaniu środków zewnętrznych, głównie unijnych, i potem pomagamy również w rozliczeniu tych środków, jeśli gmina otrzymuje dofinansowanie. Celem naszego dzisiejszego spotkania jest przedstawienie Państwu właśnie tego opracowania, czyli projektu założeń do planu zaopatrzenia w ciepło, energię elektryczną i paliwa gazowe. Projekt ten w momencie uchwalenia przez Państwa staje się założeniami do planu zaopatrzenia w ciepło, energię elektryczną i paliwa gazowe na lata 2013-2028. Jak będzie wyglądał Rady Miejskiej? Więc ze swojej strony bardzo dziękuję. Jeśli macie Państwo jakieś pytania, bardzo chętnie odpowiem.
Dziękuję.
Dziękuję Pani bardzo serdecznie. Czy macie Państwo jakieś pytania?
Ja chciałem zapytać, czy w trakcie konsultacji społecznych były jakieś pytania, wnioski, bo wiem, że chyba odbyło się spotkanie też jedno, tak? Czy jakieś inicjatywy ze strony mieszkańców były?
Powiem szczerze, że nad opracowywaniem dokumentu czuwała koleżanka, pani Angelika Kaniewska. Ja ją tutaj zastępuję. Powiem szczerze, nie dopytałam się, czy były jakieś uwagi. Jeśli były, to one były naniesione, bo tak zawsze robimy. Ale no tu poniedziałek, jutro dam Państwu takie informacje na maila. Może być tak w ten sposób, bo niestety no moje niedopatrzenie. Więc jak najbardziej jutro na adres mailowy tutaj firmy wyślemy taką informację, czy były jakieś uwagi. Jeśli tak, to możemy też wskazać jakie. Więc tutaj będziecie mieli Państwo do wglądu, jakie były i czy nanieśliśmy wszystkie, bo czasami uwagi są też bezzasadne, więc to też do tego się ustosunkujemy. Ale to ja taką informację prześlę Państwu jutro, żebym była pewna, żeby tutaj, żeby wszystko było rzetelnie przygotowane. Dobrze?
Proszę bardzo, Pan Burmistrz, tak.
Pytanie jest takie, tam podawała Pani, że będzie spadek zapotrzebowania na energię około 10% wychodził. Czy to jest spadek zakładany dla utrzymania takiego status quo, jak jest w tej chwili w mieście po tych kilkunastu latach, czy z uwzględnieniem tego, że coś się będzie budowało Będą nowe obiekty i odbiorniki, tak, energii.
Tu chodzi o, jeśli chodzi o zużycie energii elektrycznej, tak?
Jakie Państwo założenia przyjęliście? Tak.
No, wzięto tu pod uwagę.
No zakładacie spadek, ale dla którego momentu?
Tak.
Czy tego na dziś i w stosunku do tego będzie spadek o 10%, czy z uwzględnieniem tego, że jednak w mieście no, będzie jakiś rozwój?
To jest w odniesieniu prognoza dotycząca roku bazowego 2012 jak na dziś, czyli do danych historycznych, bo za tamten rok mieliśmy dane taką faktyczną, ostateczną. Prognoza jest przewidziana na lata przyszłe, czyli w odniesieniu do danych z 2012 roku na podstawie danych faktycznych.
Stanu status quo.
Jeśli chodzi o swoją prognozę, to tak jak mówiłam, odnieśliśmy do stosunku do prognozy liczby ludności, bazującą na latach byłych na terenie państwa gminy, jak i na prognozie powiatu. Wzięto również pod uwagę ustosunkowanie się też przedsiębiorstwa energetycznego w tym zakresie. No i również wszelkie inne opracowania, do których mamy dostęp i prognoz co do zużycia energii elektrycznej. Więc ta prognoza nie jest bezpodstawna. My opracowaliśmy na podstawie i kilku danych.
Ale zakładamy, że będzie 16 tysięcy mieszkańców, to będzie 20.
Ale nie Rozumiem, ale chyba nie do końca. Albo ja nie rozumiem, no generalnie powiem tak. W 2028 roku okaże się, że zużycie energii jest większe niż planowane przez Państwa w prognozie. I ktoś powie, prognoza tak naprawdę to była nic nie warta, tak? A okaże się, że powstał jeden, drugi, trzeci zakład, no którego zużycie było takie, że jest uzasadnieniem, więc chciałbym, żeby w takim dokumencie były jakieś wytyczne, o które się opieracie, na jaki stan jest to zakładane, tak? Bo tak naprawdę to można sobie pływać, mówiąc, że będzie tyle i to jest nigdy nie do sprawdzenia.
I założenia są opisane w dokumencie dokładnie, na jakich założeniach bazowano. A jeśli chodzi o prognozowane zużycie, dokument się opracowuje na okres 15 lat, więc bazujemy na dzień dzisiejszym i tutaj rozwojem miasta, analizujemy to i to prognozujemy. Dokument aktualizuje się co 3 lata, więc jeśli będzie widać, że coś się pojawiło, że na przykład przemysł na terenie państwa gminy wzrasta i to drastycznie, te prognozy powinny być ponownie przeanalizowane i zaprognozowane od nowa. Dlatego wymóg ustawowy, żeby aktualizować ten dokument co 3 lata. Więc ta prognoza bazuje na dzisiejszych założeniach.
Chciałem, żeby Pani to powiedziała.
A ja przepraszam, jeżeli można, czy jakieś zmiany mogą nastąpić w momencie, kiedy będzie wprowadzona dyrektywa Unii Europejskiej, to chyba bodajże od 2018 roku, zakazująca dla gospodarstw indywidualnych używania paliw stałych.
Tak. Są teraz też...
No i to są przemiary.
Znaczy są przymiarki?
Nie, nie, to nie to będzie, musi być.
Nie, nie, nie. To już też faktyczne. Faktycznie, że jeśli chodzi o...
Idzie dużym krokiem.
Tak, są takie dyrektywy, już tam powoli niektóre większe miasta do tego się przystosowują, tak?
Kraków już wchodzi.
Tak.
Musi.
Chodzi o to, że Jeśli chodzi o emisję zanieczyszczeń, to jest odrębny dokument, plan gospodarki niskoemisyjnej i wówczas wylicza się takie zanieczyszczenia i na potrzeby tego dokumentu inwentaryzuje się również poszczególne gospodarstwa domowe, czym one są zaopatrywane, tak? Więc jeśli będzie ten węgiel, no u Państwa jest sieć ciepłownicza, więc zupełnie co innego.
No, opalano węglem.
Tak, ale jeśli chodzi o sieć ciepłowniczą, to już nie jest niska emisja, tylko średnia emisja i to jest zupełnie co innego, więc Państwo pod tym względem jesteście bezpieczniejsi, bo jeśli są indywidualne źródła, tak, pojedyncze budynki, to jest to niska emisja, ale jeśli jest już zakład ciepłowniczy zaopatrywujący miasto i on jest zaopatrywany w węgiel, to już jest to średnia emisja, jest zupełnie co innego.
A jeszcze takie pytanie do Pani mam. Podała Pani, że wydajność tutaj naszych tych kotłów w firmie ciepłowniczej to jest w granicach 84%. Jako Porównanie z krajem to jest dobre, czy...
To jest dużo.
To jest To jest dobre.
bardzo wysoka.
Nie, ale są już wyższe.
tak, Są wyższe, ale
są wyższe, bo są ponad 90% przecież.
Ale nie przy kotłach 20-letnich. Ja nie wierzę w to, że one mają 84% wydajności, jeżeli to są urządzenia dwuletnie i zazwyczaj Urząd Dozoru Technicznego każe wyłączać, a one chodzą.
Nie, to dobrze, w porządku. Jeżeli wydajność jest taka faktycznie 84%, to jest dobra.
Tak, przecież oni przejmowali.
Kominy, tylko nic więcej. Kotły są...
Nie, no kotły też, że za Darka Kołakowskiego były kotły wymieniane przecież.
Wybudujemy elektrownię atomową.
No dobrze.
Były kotły, jeszcze byliśmy na tym przecież, oglądaliśmy.
Oczywiście byliśmy przecież na tym, oglądaliśmy.
Oglądaliśmy na otwarciu
jeszcze Kołakowski. To wtedy Prater jeszcze był. Tak, wymieniali.
Będą dyrektywy, żeby oni też przeszli, ci potentaci, na ekologiczne paliwo, czy nie będzie takiego?
No na razie nie. Ja wątpię, żeby teraz zmuszano do tego przedsiębiorstwa ciepłownicze. Indywidualnych tak, mieszkańców tak. Ale jeśli chodzi o przedsiębiorstwa, nie. Jak najbardziej będzie można uzyskać dofinansowanie na wykorzystanie odnawialnych źródeł energii, czy na wykorzystanie bardziej mniej emisyjnych, jeśli chodzi o zanieczyszczenie źródeł ciepła, ale bardziej Unia będzie się skupiała na tych budynkach tak, indywidualnych.
A jeszcze mam takie jedno pytanie, bo tu Pani głównie mówiła o tym, o ogrzewaniu z zastosowaniem właśnie gazu, prawda? A jak się ma do tego na przykład olej opałowy? Bo z tego, co tam słyszałem, takie rozeznanie robiłem, to w wielu miastach odchodzi się po prostu do oleju opałowego, ponieważ jeżeli chodzi o ochronę środowiska, to jest gorszy od węgla, bo tam siary tyle zawierają te opary.
Siarka jest podwyższona, ale jeśli chodzi o emisję zanieczyszczeń, jednak węgiel ma najwięcej.
No.
Jeśli bierze się współczynniki, jeśli chodzi o poszczególne...
No tak, bo popioły, dwutlenek węgla,
tak, dwutlenek jednak węgiel ma najwięcej. Olej jest opałowy mniej emisyjny, ale nadal jest. Odchodzi się od tego względu, z tego względu, że na początku olej opałowy był tani i dużo budynków użyteczności publicznej, mieszkańców montowało kotły na olej opałowy. Teraz to się nie opłaca i po prostu też to
No ale gaz też nie jest taki tani, bo na przykład teraz Kraków był na tapecie, prawda? 2 tygodnie temu tam relacja z Krakowa, ogrzewanie na węgiel 3000 z kawałkiem, ogrzewanie na gaz 6000 złotych.
No
Tylko że Kraków jest bogatym miastem i jest w stanie dofinansować na przykład mieszkańcom wymianę tam kotłów i tak dalej, i tak dalej. A nie wiem, jeżeli tutaj by zapadła taka decyzja, rezygnujemy z tego ogrzewania na węgiel, co my byśmy zrobili jako miasto?
To znaczy, można też liczyć na środki zewnętrzne.
No ciepło to ciepło gaz.
Wiadomo, że teraz jeśli chodzi o to rozdanie nowych środków unijnych od 2014 roku, to z tego co analizujemy na podstawie tutaj dostępnych danych, Unia będzie stawiała na ograniczenie właśnie takiej emisji.
Mhm. Mhm.
Więc Unia będzie dużo środków chciała przekazać na właśnie wymianę źródeł ciepła, na modernizację, więc miejmy nadzieję, że będzie można z tego korzystać.
Mhm.
Więc tutaj też nie będzie takiej furtki zamkniętej, będzie można korzystać z dofinansowań.
Bo jeszcze wspomniała Pani o tych pompach wodnych, prawda? O geotermalne ogrzewanie i teraz na przykład w Ostródzie były te targi, prawda? Ekologiczne. No i też miałem przyjemność słuchać takiej wypowiedzi przedstawiciela firmy, która instaluje te pompy. Oni mówią, że w tej chwili to jest 40-50 tysięcy na dzień dobry, ale że te koszty po 8-10 latach to się zwracają, ale mówi w najbliższym czasie z tych 40 tysięcy, 50 może się zrobić tam 30-25 tysięcy.
Tak, no jeśli chodzi o...
Koszt zamontowania czegoś takiego.
Tak, pompy ciepła są na dzień dzisiejszy bardzo drogie i dlatego jeśli tutaj, tak jak mówiłam wcześniej, w dokumencie opisaliśmy, to przewiduje się, że one będą marginalnie wykorzystywane ze względu właśnie na koszt. One są wygodne w użytkowaniu, są ekologiczne, ale są drogie i dlatego naprawdę nie każdego będzie stać na montaż.
Na koszta. No trzeba zainwestować większą gotówkę, żeby później tam...
Tak.
Dobrze.
Ale taka możliwość jest, potencjał Państwo macie, więc jak najbardziej można korzystać.
Mhm.
Przepraszam, czy jeszcze pytania?
Ja jeszcze mam, jeśli można, bo ja chciałem zapytać w ogóle takie zasadnicze pytanie o sens opracowania tego projektu.
Proszę.
Czy płyną, to podstawa prawna rzeczywiście jest i moim zdaniem jest bez sensu opracowywanie takiej strategii. Natomiast czy z tego projektu płyną jakieś wytyczne albo wskazówki dla działań Gminy Miejskiej Lidzbark Warmiński, dla burmistrza albo Rady Miejskiej? Czy są jakieś cele szczegółowe, które możemy poznać po opracowaniu tego projektu? Rzeczywiście diagnoza może być ciekawa, możemy się z nią zapoznać, tak? I trochę informacji o tym, co się w przyszłości będzie działo. Natomiast czy są cele szczegółowe, czy są wytyczne do działań?
Jeśli chodzi o cel takiego dokumentu, po co się go opracowuje? Pomijając, że to jest też wymóg ustawowy, on ma na celu też określenie, jakie jest zużycie poszczególnych nośników energii, tak? I Tak jak zrobiliśmy prognozy, obliczenia, jak to będzie kształtowało się w przyszłości. Czy te przedsiębiorstwa energetyczne, czyli przedsiębiorstwa ciepłownicze, gazownicze i elektryczne w przyszłości będzie w stanie zaspokoić Państwa potrzeby. Czy przewiduje się właśnie jakiś drastyczny wzrost zapotrzebowania i tak dalej. Więc to też ma na celu określenie przyszłych zapotrzebowań i czy jesteście Państwo pod tym względem bezpieczni. Więc jak najbardziej Państwo jesteście na dzień dzisiejszy bezpieczni, tym bardziej, że macie też odnawialne źródła energii, które możecie również wykorzystywać. Poza tym z tym dokumentem zapewne, chociaż no nie gwarantuję, powinny zapoznawać się przedsiębiorstwa energetyczne, na przykład planując rozbudowę sieci gazowej, czy ciepłowniczej, czy też elektrycznej na terenie państwa gminy, oni mają konkretne dane, jak będzie kształtować się zużycie i na jakich danych bazowano. Więc one też, ten dokument jest zgodny z miejscowymi planami zagospodarowania przestrzennego, ze studium uwarunkowań i kierunków zagospodarowania przestrzennego. Ja też nie jestem w stanie Państwu wszystkiego przedstawić. W dokumencie to jest opisane, tam są też mapki, wszystko jest przedstawione. Więc on jest zgodny z zagospodarowaniem przestrzennym państwa miasta i no, ma na celu tutaj określenie przyszłego zapotrzebowania.
Czy ja to zdanie chciałem usłyszeć, że jesteśmy bezpieczni energetycznie. Natomiast być może jeszcze takie odpowiedzi mogłyby paść, czy na przykład gazyfikacja któregoś z osiedli jest konieczna, bo słyszałem na przykład o osiedlu Bema, że są tam zainteresowani. Jak rozumiem, nie wysnuwają się te takie szczegółowe dość cele, ale ten cel ogólny, który Pani przedstawiła, że jesteśmy bezpieczni energetycznie, to mnie zadowala, jeżeli chodzi o opracowanie tego projektu.
Proszę bardzo. Czy są jeszcze pytania? Skoro nie ma, bardzo Pani serdecznie dziękujemy.
Ja również.
Przechodzimy do dalszej części naszych obrad.
Dobrze.
Pozwolę sobie usiąść.